Ja jak mam problem aktualnie, robiłem sobie w moim, też mam takiego vision boarda, zrobiłem sobie pytanie w środku i dookoła dałem Rogan, Lex Fridman, Logan Paul, Jordan Peterson, Jocko i ktoś tam jeszcze. I jak mam problem, to staram się, słucham ich na tyle dużo, że mniej więcej wiem, co każdy z nich by powiedział na dany problem, więc po prostu wpisuję sobie w środek ten problem i odpowiadam sobie przez, przez każdą osobę, co oni by powiedzieli, to mi daje jakiś ogląd. Ale u mnie to, to są chyba takie, takie ikony główne, którymi, którymi się kieruję.
Ja u siebie na Vision Boardzie mam e, wyrzucone nazwiska osób, które jakby z tych sfery właśnie typowo mi w jakiś sposób imponują i mam jedną cechę, nie? Na przykład, wiesz, The Rock, dyscyplina, nie? Rogan, e, podcast, tak? E, Kevin Hart, osobowość na przykład.
Kevin Hart jest dojebany.
Tak, jest, tak.
<laughs> Te podcasty u Rogana są mocne.
Je, je. Jeżeli, jeżeli nie słyszałeś książki e, audiobooka, polecam audiobooka, nie książkę, audiobooka Can't Make This Up Kevina Harta. Jest, czyta sam.
Czyta sam?
Jest genialna. Jest genialna. Jakby tak, e, jest dwanaście godzin generalnie stand-upu.
Can't Fuck This Up chyba się nazywa. Mhm.
Dosłownie. Nie?
Mhm.
Mimo tego, że ma bardzo ciekawą i taką dosyć trudną historię, bo jest z patologicznego domu i tak dalej, ten rozwód, zdrada, e, teraz ta Nico Hart jest jego drugą, ale historia jest rewelacyjna. Jakby, wiesz, to, co on mówi, jak mówi, dużo bardziej mi się zgrywa z tym, jaką postawę reprezentuje, niż na przykład to, co czytałem w kontekście Willa Smitha i tą postawę, którą on pokazał. Tak?
Mhm.
Widzę, widzę tą dysproporcję pomiędzy poszczególnymi rzeczami. Więc mam takie sześć osób wymienionych, no właśnie Rogan, no właśnie e, The Rock, Hart, e, Ferriss.
Ferriss jako co?
E, Ferriss jako struktura umysłu. Taka, tu bardziej taka percepcja, analiza, przede wszystkim to e, Jocko, no to też wiadomo, z prostej przyczyny, no to bardzo duży element dyscypliny jako wolności.
Mhm.
I mam jedną z postaci z show biznesu, Harveya Spectera z The Suits, Suitsów, jak, tak, jako ogólnie, nie?
Oglądałem, jest mocny.
Jako taka, taka osobowość biznesowa, tak? Czyli na zasadzie ta struktura.
Mhm.
I jakby ta osobowość biznesowa mi się bardzo podoba, bo jest logiczna, nie? Jakby tam jest wiele zasad, jest wiele rzeczy. Zresztą mam wydrukowane chyba, tak, mam wydrukowane takie zdjęcie, gdzie jest, wiesz, life is this, I like this. Nie? I to jest, wiesz, no, no, tak, tak, life is this, I like this.
Mhm. To jest od Harvey'ego Spectera? Mhm.
Także jest, to, to jest genialne.
Siemanko, podobał Ci się ten klip? Kliknij tutaj, żeby znaleźć kolejny, albo tutaj, żeby znaleźć cały podcast, z którego został wycięty.